Siemanko, część druga. Zbieranie trawy czy tam siana. Tak. To się nazywać będzie odcinek się zbieranie trawy lub siana, czy jakoś tak. Jak ja powiedziałem w samym początku. Więc zaczynamy. Rozpoczynamy dalej. Piasek przyszedł. Jakby się ktoś zastanawiał, czemu się tak odcinek chamsko zakończył, dlatego że mi się skończyło miejsce na telefonie. Geniusz. Miejsce na telefonie, bo ja mam w ogóle do miejsca na jakieś aplikacje, to ja mam jakieś tak dużo, że nawet mi to nie jest potrzebne. A do już na przykład filmów to mam 15 GB, czyli tak po chuju. Tylko ja też myślę, że aparat działa na ten. Że aparat działa na tym, że to nie jest miejsca ten, bo tam to mam na zdjęcia Google. Obkręcenie i dalej. Podnosimy i idziemy. Tym razem pójdziemy jeszcze, o, tutaj widać, jak ten omijak został stworzony. To mocno bardzo widać, jak ja stworzyłem ten omijak. Pyk, cyk, zium, jest. Tutaj dalej ten omijak trzeba wygrabić. Bo tu zostało i do tego dużo zostało. Jak widzimy, ruszyłem i już od razu się uzbierało tego.
Skręcanie. O Jezus, prawie wyłączyłem. Wyłączyłem prawie nagrywanie. Pyk, cyk. I jedziemy. Ziemię się zbiera. Patrzcie, jak już dużo zbierałem siana. Czy tam słomy, bo to już jak słoma wygląda. Ale tak siano też wygląda. Trochę. Grałem sobie dzisiaj w 19 i zobaczyłem, że większość modów, które ja mam w Farming Simulator 22, były normalnie na konsoli. I Cebuchowo, które robi tam ten Greniak, czy jakoś tak. Cebuchowo, co robi to Farming Simulator 22, czy tam, nie, 25, tak. Pomyliłem. To ja zauważyłem, że to Cebuchowo jest nawet międzyplatformowe na konsoli w Farming Simulator 19. Bo myślałem, że nie jest. I tak tego nie pobrałem, bo mi się nie chciało. Idziemy. Ła, ła. A te omijaki będę poprawiał teraz. Bo widzę, że to się opłaca, bo teraz to choć trochę więcej tego jest. Ciągnik. Wieś idealna. Fajne dźwięki silników, traktorów. To chyba MTZ. W ogóle. Chyba. Chyba to MTZ. Ale nie mogę się upewnić. To chyba MTZ tak w ogóle. Tak mi to przypomina. Ja ciągle myślę, to MTZ. Weź coś napisz, proszę. Co to za ciągnik jest? Ale ty myślisz, że to MTZ jest. I pewnie jest. Spadło. Mas... Oje. O nie, o nie. Poprawić. O. Idealnie. Można iść dalej. Robić. Tu chyba bardziej nie ma. Idziemy tam. O, tutaj jest.
Właśnie zauważyłem. Moje odcinki nigdy prawie nie są śmieszne, tylko pewnie śmieszne to są, gdy jakiś gracz mnie uśmieje. Jak się będę śmiać, to pewnie ktoś się będzie śmiał. Ja mam tak, że jeśli ktoś się śmieje na odcinku, to ja też się śmieję, albo ktoś się też śmieje. Jak się ktoś w ogóle śmieje, to ja się śmieję. Więc jeśli jest coś smutnego, ja się wtedy śmieję, no to wiadomość jest taka, że ktoś się śmieje, ja się śmieję po nim. Ja tej muzyki nie włączam. Tata głośnik włączył i tak jest. Zahaczyłem. Trawę też wyciąłem. Trawę wyciąłem. No a jak? Trawę wyciąłem. O jest. Daj no. Ciągnij to. <laughs> To się pewnie już nie zbiera, bo tam zostało. Ale wcisnę jeszcze to mocno do ziemi, proszę. Żeby to tam się utrzymało. I pyk, cyk i do góry. Jakby tur to był. Że jakby ja niby jestem ciągnikiem i to jest tur i ja po prostu sobie łapię za tura, tak jak w farmingu nieraz sobie widły wezmę i idealnie przygotuję sobie słomy, zbieram z pola widłami. Bo tak samo to wygląda. Lecę, lecę. Zawrotka. I lecimy dalej. Dali, dali. Dali, dali. Pa, jak zasuwam. <laughs> Wykończyłem się. Odcinki wsadzę tego samego dnia. Tylko najpierw się nie jeden niech prześlę. Tylko najpierw się niech jeden prześlę. I potem drugiego prześlę, żeby nie było tak. Ej, Dominiczek, ale czemu pierwszy odcinek to drugi, a drugi odcinek to pierwszy? No właśnie tak było z Minecraftem. Przesłałem odcinki i wiedziałem, że to błąd. Bo jeden filmik miał, drugi odcinek miał mniej pojemności na filmie. I no i dlatego tak wyszło i przepraszam za to, co się wtedy stało. My ciągniemy to dalej. Jeszcze tutaj. No tutaj, zawrotka.
Dali, dali. I podnosimy. Jak widzicie, ja chociaż coś na podwórko pozbieram. Tam gdzie był ten jeden odcinek nowy, gdzie pług. Pokazywałem pługi. To on się łatwo znajduje, bo tutaj. Łatwy dostęp do tego budynku. Pług, no jak pług. O. O, czapce sobie poprawiałem. O jest. Pszczoła! Już mnie ręka boli od trzymania tego telefonu. Jeszcze tego samego dnia nagrałem chyba 4 odcinki. Jeden jeszcze w nocy nagrałem z Farminga Simulator 22. I teraz nagrywałem ten odcinek. I ten poprzedni, co był przed chwilą. 10 minut temu nagrywałem. Czy tam jakieś 15. I nagram jeszcze odcinek z bruderów, które... No, długiej drogi nie będę miał. Puść. O, dobra, idziemy dalej. Czy jeszcze coś tu zostało może? Tu chyba. No tak za bardzo nie daje tego. Jeszcze dzisiaj odcinek będzie z Farming Simulator 22, co przed chwilą mówiłem. Tylko będzie to na osadzie i będzie tam dokończenie zgrabiania trawy, która będzie wyglądała jak siano, bo ja mam takie teksturki wgrane. I potem po prostu tak, no tak, sprasujemy to, zbierzemy na przyczepkę, zawiozę na gospo i będzie to koniec odcinka. Tam się chyba taka mała seria utworzy. Życie to widzowie będą też tacy chamscy, że po prostu jeden wejdzie. O, fajny odcinek się zapowiada, 2 minuty potem. Wyłączam, bo na przykład zobaczył, że jakiś odcinek kolejny znalazł, który na przykład jest o jego ulubionego jeszcze jednego youtubera i on mówi, za chwilę obejrzę, tymczasem potem. Nigdy tego nie obejrzał z powrotem. Tak się zdarza. Tak jak na przykład miałem, ale obejrzałem to 2 lata potem. <laughs> Tak było, nie zmyślam.
O, ja od razu. Jeszcze jest tu jeszcze jakieś O, jak dużo tego siana tu jest. Zahaczyłem. Patrz, i od razu leci. Tutaj jeszcze trochę tego zostało. Idziemy. Powrotem. 13 minut już. Dobrze. I kolejny pasek. Bardziej to tutaj. Nawet ziemią wyryłem. Teraz złapmy to i lecimy na Szczecin. Tego pewnie nie zapełnimy. Wiecie co, już kończę odcinek. Czek. Nie ma już tu co zgrabiać, pewnie gdzieś jest jeszcze. Tylko że mi się nie chce po prostu. Idziemy z powrotem. To już koniec odcinek, więc do następnego odcinka osady. Pa.